Cześć! Stonehenge jest prawdopodobnie najsłynniejszym prehistorycznym zabytkiem na świecie. Nazwa Stonehenge pochodzi od staroangielskich słów kamień i otaczać. Kamienny krąg znajduje się w południowej Anglii i jest odwiedzany przez około milion turystów rocznie. Jakie kryje tajemnice i co wiemy o jednym z najbardziej fascynujących miejsc na świecie? W tym filmie przygotowałem dla Was dwanaście ciekawostek o tym tajemniczym miejscu. Zaczynajmy! Legendy i wierzenia. Najbardziej znana legenda opowiada o czarodzieju Merlinie, który za pomocą magii miał przenieść kamienie z Irlandii. Inne mity mówią, że budowla powstała dzięki olbrzymom, którzy wykorzystywali kamienie do odzyskiwania zdrowia i siły. Wierzono również, że Stonehenge było świątynią leczenia, kosmicznym obserwatorium lub nawet lądowiskiem dla kosmitów. Stonehenge zostało kiedyś wystawione na aukcję. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku Stonehenge zostało sprzedane na aukcji. Ówczesny właściciel, Edmund Antrobus, sprzedał zabytek po śmierci syna, jedynego spadkobiercy, który zginął podczas pierwszej wojny światowej. Stonehenge kupił Cecil Chubb, angielski prawnik i filantrop, za sześć tysięcy sześćset funtów. Trzy lata po zakupie, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, Cecil Chubb podarował Stonehenge państwu brytyjskiemu. Za swój gest otrzymał tytuł baroneta. Budowa odbywała się w kilku fazach. Pierwsza faza, od około trzy tysiące setnego do trzy tysiącnego roku przed naszą erą. W tym najwcześniejszym etapie wykopano okrągły rów i usypano wał ziemny. Wewnątrz niego znajdował się pierścień z około pięćdziesięciu sześciu słupów, które mogły być drewniane lub kamienne. Druga faza, od około trzy tysiącnego do dwa tysiące sześćsetnego roku przed naszą erą. Rozpoczęto wznoszenie konstrukcji z drewna oraz ustawiono pierwsze kamienie, tak zwane niebieskie kamienie, wewnątrz kręgu. Trzecia faza, od około dwa tysiące sześćsetnego do tysiąc sześćsetnego roku przed naszą erą. Jest to najbardziej znana część budowli, w której ustawiono potężne sarsenowe i niebieskie kamienne kręgi. W tej fazie, która obejmowała wiele podetapów, powstały słynne trylity, czyli budowle składające się z trzech głazów, dwóch pionowych i trzeciego ułożonego poziomo. Stonehenge było kiedyś używane jako cmentarz. Stonehenge było wykorzystywane jako miejsce pochówku przez setki lat, a pierwsze pochówki miały miejsce około trzy tysiące lat przed naszą erą. W miejscu tym znaleziono szczątki ponad pięćdziesięciu osób, w tym dzieci i niemowląt. Stonehenge było kiedyś używane jako obserwatorium. Według naukowców rozmieszczenie kamieni w Stonehenge można wykorzystać na trzydzieści dwa różne sposoby. Niektóre z nich pomagają w ustaleniu, kiedy dojdzie do zaćmienia księżyca albo ustaleniu, jakie jest położenie Słońca w stosunku do księżyca. Dzięki innym da się oszacować, kiedy nastąpi przesilenie letnie i zimowe.
Stonehenge zostało zbudowane z różnych rodzajów kamienia. Większe kamienie pochodzą z Marlborough Downs. Jest to około trzydzieści kilometrów na północ. Średnia waga tych kamieni to dwadzieścia pięć ton, ale są takie, których waga dochodzi nawet do czterdziestu ton, a wysokość do dziewięciu metrów. Mniejsze kamienie, tak zwane błękitne kamienie, pochodzą z kamieniołomów w Walii, oddalonej około dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Kamienie te robią się niebieskie w kontakcie z wodą. Są najpiękniejsze podczas deszczu i ważą one od dwóch do pięciu ton. Kamień położony w sercu Stonehenge, czyli kamień ołtarzowy, według najnowszych badań brytyjsko-australijskich naukowców pochodzi ze Szkocji. Zdaniem naukowców odległość siedemset kilometrów, jaką pokonał kamień, jest najdłuższą zarejestrowaną podróżą dla jakiegokolwiek kamienia użytego w konstrukcji z tego okresu. Kamienie mogły służyć jako instrumenty muzyczne. Badacze przeprowadzili eksperymenty, które potwierdziły, że uderzanie w niektóre kamienie powoduje wydobywanie się z nich dźwięków. Okazało się, że część kamieni ma właściwości akustyczne. Być może ta cecha tłumaczy, dlaczego kamienie te były transportowane aż z Walii. Jakie mogło być zastosowanie właściwości akustycznych kamieni? Naukowcy podają trzy potencjalne zastosowania. Pierwsze. Kamienie mogły służyć jako ogromny instrument, na którym grało się jak na ksylofonie, dodając muzykę lub rytm do ceremonii. Drugie. Dźwięk kamieni mógł rozchodzić się na duże odległości, służąc do zwoływania ludzi na zgromadzenia, ceremonie lub obrzędy. Trzecie. Według jednej z legend Stonehenge było świątynią, która leczyła dźwiękiem, a w jej centrum zbiegały się tajemnicze moce. Prawdziwe przeznaczenie Stonehenge jest nieznane. Ten niesamowity megalityczny kamienny krąg jest jednym z najbardziej znanych prehistorycznych zabytków na świecie i był przedmiotem wielu badań archeologicznych i naukowych. Dokładne przeznaczenie pomnika jest jednak nadal nieznane, ale uważa się, że był on używany do celów religijnych lub ceremonialnych. W Stonehenge kilka razy przeprowadzano prace renowacyjne. Rok tysiąc dziewięćset pierwszy. Pierwsza gruntowna renowacja, którą przeprowadził William Gowland. W jej ramach wyprostowano i zabetonowano kamień numer pięćdziesiąt sześć, który groził przewróceniem się. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Wymieniono część kamieni, które spadły i umieszczono je na ich pierwotnych pozycjach. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Największa od sześćdziesięciu lat renowacja, która obejmowała zabezpieczenie i naprawę kamieni w celu ich ochrony dla przyszłych pokoleń. Stonehenge znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Stonehenge znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO, ale może się to zmienić. Brytyjski rząd chce wybudować tunel drogowy pod tym niezwykłym miejscem. UNESCO ostrzega, że droga może zniszczyć ten prehistoryczny zabytek, a jeśli tak się stanie, to budowla zniknie z listy Światowego Dziedzictwa. Projekt budowy drogi z tunelem pod Stonehenge został zatrzymany po protestach. Obecna sytuacja jest taka, że spór prawny związany z budową drogi jest w toku, a na razie nie rozpoczęto prac budowlanych w tym miejscu.
W Stonehenge odbywał się festiwal. Stonehenge Free Festival był brytyjskim bezpłatnym festiwalem odbywającym się od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku przy prehistorycznym pomniku w Anglii. Odbywał się w czerwcu i kończył w dniu letniego przesilenia dwudziestego pierwszego czerwca lub w jego okolicach. Stał się najważniejszym festiwalem w kalendarzu po brutalnym stłumieniu Windsor Free Festival w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, a Wally Hope dał impuls do jego powstania. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku festiwal rozrósł się do rangi dużego wydarzenia, przyciągając nawet trzydzieści tysięcy osób. Repliki. Stonehenge doczekało się wielu replik. Oto kilka przykładów. Jest pełnych rozmiarów replika Stonehenge w Maryhill, w stanie Waszyngton, wybudowana przez Sama Hille jako pomnik wojenny. Jest także replika w Nowej Zelandii, którą zbudowano z pustych drewnianych i cementowych płyt, które następnie pokryto cementem i rzeźbionym tynkiem, aby przypominały ciosany kamień. Również Uniwersytet Missouri ma replikę, która jest około połowę mniejsza od oryginału. Replikę zbudowano w celach edukacyjnych i rekreacyjnych, aby umożliwić studentom i społeczności dostęp do podobnego doświadczenia wizualnego jak w przypadku oryginalnego kamiennego kręgu, ale w mniejszej skali. Polska także ma swoją replikę. W dwa tysiące osiemnastym roku Park Ewolucji w Sławutówku zbudował pierwszą w Polsce pełnych rozmiarów replikę tego prehistorycznego zabytku. Carhenge, replika angielskiego Stonehenge znajdująca się w Nebrasce. Wykonana jest z amerykańskich samochodów pomalowanych sprayem na szaro. Została skonstruowana przez Jima Reindersa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Składa się z trzydziestu ośmiu pojazdów ułożonych w okrąg o średnicy dwudziestu dziewięciu metrów. Carhenge wzięło udział w reklamie Nissana w dwa tysiące szóstym roku. To już wszystko w tym filmie. Dziękuję za wytrwanie do końca i proszę zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bo kto wie, co wymyślę następnym razem. Pozdrawiam, cześć!